Za chwilę zaczynamy wiosenną edycję Ligi JomaFive Senior, a wraz z nią nowa edycja Turbo Kozaka. I jak zawsze zawodnicy zmierzą się z pięcioma ciekawymi konkurencjami.
Dobra, nazywam się Patryk Podziewski, gram w drużynie Amator Union, Unia Amator.
Ruch Sportowy Unia Amator.
Zostaliśmy ostatnio 0-14, także to jest czas, żeby się zrehabilitować i <laughs> zrobić co w mojej mocy.
Vladyslav Mamalat, Sport Klub Trident, Brazil.
Brazylia. <laughs> Pierwszy strzał na bramkę 15, 20 i 25 metrów. No dobra, słuchajcie, pierwsze zadanie. Uderzamy 15, 20 i 25 metrów na pustą bramkę. Piłka musi wpaść do bramki, ale nie może zrobić kozła przed linią.
Okej.
Nie, czy taką siup i strzelamy. Zaczynamy, jedziemy. Jest! Mamy pierwsze punkty w nowej edycji Turbo Kozaka. I teraz Vlad. Vlad robi to tak. Oj! Ale on jest mocny! Padło! Mamy pierwsze punkty dla Vlada! Pierwsze punkty Vlada! Padło! Brameczka! Jest! Mamy! Pierwsza konkurencja za nami! Na razie prowadzi Patryk 15-10. Czas na drugie zadanie. Ale to jest ulubione zadanie naszego bramkarza Łukasza Prochonia. Dwie piłki tam za płot nam dał, pamiętamy. Kurde no! Aj, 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 aj! Uwaga! Vlad, jest presja, są emocje? Uwaga! Uwaga! Ło, ło, ło! Ło, trzy były. Dobrze, zmiana. Ło!
Uwaga!
No.
Ale na gazie, na gazie, max! 3, 2, 1, hop! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 13, 14, wstawaj, wstawaj! Idź, idź już do strzału, do strzału, on idzie, idzie! Faul!
Ahí la están revisando. Y es que el fútbol es un deporte.
Ahí se le cae la amarilla, esa es, esa es.
Jak tam?
Teraz lepiej, na początku mocno.
On wygląda, jakby dopiero co wrócił z imprezy. Start! Adil! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 i idzie Vlad! Vlad na króla! Na króla Vlada wieje! Wieje! Oj, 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 oj! I bez bramek!
Działa? Chodzi o takie byle jakie przyjęcie, żeby tu spadła piła, tak?
Tak, musisz tam ją zatrzymać.
Dobra.
Sprawdźmy to! Nie ma? Oj, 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 piłka przeszkadza. Ale pewniaczek, to zaliczamy, zaliczamy.
Chciałem się skupić.
It's a futsal boy. 3, only five. Uwaga, 3, 2, ready? Oj, oj, oj. Oj, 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 oj.
Blisko, blisko.
Murawa nierówna, na pewno wina murawy. I uwaga.
Piłka przeszkadza.
Od podbija. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i tak dwa razy.
Dobra.
Dobra? Zaczynasz, proszę. Bez prób, uwaga.
Od prawej, tak?
Tak, prawo możesz dwa, trzy, cztery.
To jest raz.
Mamy. Oj, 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 futsalowiec. Dwa. Dwa punkty dla nas. 25, 29. Proszę Państwa, pierwszy konkurs w tej edycji z wynikiem 29 punktów wygrał Patryk! Ale drugie miejsce, 12 punktów. Mój faworyt do tej edycji, futsalowiec. Ale jednak nie wytrzymał z presją. Władysław Mamalat! Panowie, jak wrażenia? Szybciutko, jak wrażenia? Skolka wrażenia tutaj, jak?
Nie ma.
Nie ma wrażeń? Nuda?
Nul.
Nul, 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 nul wrażeń, zero.
Mi się podobało, wiatr mi pomagał, moja technika też mi pomagała, ale jakoś dałem radę.
A tutaj?
Nie było tragedii, jest dobrze.
To co? Okrzyk robimy, okrzyk! Ja krzyczę Joma, ice cream Joma and you five, ok? Joma!
Five!
Wow!